Witam w dzisiejszym odcinku. <clears throat> Odbierzemy sobie zawodników, których mamy tutaj do odebrania. No tutaj są wszyscy zawodnicy. Mbappé został kupiony, także 17 milionów coinsów jest odebranych. <clears throat> I do tego jeszcze Mbappé odebrany za 63 miliony. <clears throat> A więc teraz tak. Przejdziemy sobie <clears throat> do eventu FIFA World Cup. No i tutaj będziemy mieli w main do zagrania 3 mecze. A pierwszy mecz będzie z Portugalią od 50 minuty 01. No i gramy. Od 50 minuty 01 z Portugalią. I trzeba strzelić co najmniej dwie bramki, żeby <clears throat> wygrać ten mecz. Messi, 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 Ronaldinho, Bergwijn. I jest 1-1, 53 minuta meczu. <clears throat> I szybkie wyrównanie. <clears throat> Bramkarz nawet przy tym strzale się nie ruszył. A więc teraz Ronaldo, Diogo Jota, Bruno Fernandes. Podanie do Ronaldo, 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 Ronaldo. Podanie do Otavio, Otavio. I był <clears throat> bodajże spalony, tak, był spalony. A więc teraz Marquinhos, podanie do Casemiro, Casemiro, <clears throat> Casemiro, Casemiro, Bergwijn, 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 <clears throat> Casemiro i piłkę przejmuje Ruben Dias, Bruno Fernandes, <clears throat> Bernardo Silva. I teraz Ruud Gullit, Gullit, Messi, Bergwijn i broni to Rui Patricio, 63 minuta meczu. <clears throat> I teraz Marquinhos, <clears throat> Palhinha, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Ronaldo, zagranie do Bruno Fernandesa, Bruno Fernandes. <clears throat> I teraz Marquinhos, Messi, Casemiro i teraz Ronaldinho strzela zza pola karnego i nawet ten strzał nie był w światło bramki, a więc jeszcze jakieś 20 minut tego meczu. Pepe, Pepe i teraz Bruno Fernandes, Neymar, Neymar. <clears throat> No i jest spalony. A więc nie będzie 1-1. 73 minuta meczu i Rui Patricio wykopuje piłkę. I teraz Bernardo Silva, Bernardo Silva, Nemanja Vidic, Ruud Gullit, Messi, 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 zagranie do Bergwijna, Bergwijn strzela i daleko nad bramką.
I teraz Rui Patricio, Ruben Dias. <clears throat> I teraz Otavio, Nemanja Vidic. I teraz piłkę przejmuje João Cancelo, <clears throat> Bernardo Silva, Bruno Fernandes. I teraz Cristiano Ronaldo, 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 Ronaldo i piłkę przejmuje Bruno Fernandes, Vidic, Ronaldo, Ronaldo, Ruud Gullit. Jo, było blisko. I teraz Joris do Diera, Dier do Bergwijna, Bergwijn do Messiego, Messi, Messi, Ronaldinho. Ależ obrona bramkarza reprezentacji Portugalii. Ależ jak on to obronił. I teraz Marquinhos. I broni to bramkarz. I nie będzie bramki. I teraz jeszcze Vidic. Podanie do Marquinhosa. Marquinhos. Strzał. Gol w ostatniej minucie meczu. Marquinhos strzela bramkę na wagę zwycięstwa. <clears throat> No nie no. Takiego scenariuszu <clears throat> nikt się nie spodziewał. A więc <clears throat> za chwilę będzie następny mecz, w którym powalczymy o zwycięstwo. A z kim będzie ten mecz, to zaraz zobaczymy, bo ja też nie wiem. No i continue, jeszcze będą do odebrania punkty, nie? Za ten, <clears throat> jak to się nazywa, no? Za ten mecz. No i są program tokeny, gemy i rewards pointy. <clears throat> A więc teraz tak, o, jest 1000 program tokenów. A więc odbiorę i będzie tam coś, <clears throat> będzie coś koło 1500 tych program tokenów do wydania, czyli będzie jakieś około 15 paczek, <clears throat> może więcej. A więc teraz będzie drugi mecz <clears throat> od 50 minuty 0-1 z Brazylią. A więc gramy! Zaraz się mecz zacznie, mecz <clears throat> z Brazylią, ale brazylijscy zawodnicy wygrywają 1-0 od 50 minuty Oswaldi na to Eric Dier i teraz Bergwijn. <clears throat> Bergwijn. Bergwijn się rozpędza, Bergwijn. Zagranie do Messiego, Messi strzał i wysoko nad bramką. <clears throat> W sumie nie wiem, jakby to w bramkę leciało, czy by Wybronił to bramkarz Brazylii Herberto Gaucho, Rossi Eduardo. I teraz Raul Santeiro, Raul Santeiro, podanie do Vidicia, Vidic, <clears throat> Neymar. I teraz Messi, Messi zagranie do Ronaldinho, Ronaldinho strzela i gol! 1-1, 59 minuta meczu. A więc jest prowadzenie, a więc znaczy remis jest. I teraz Oswaldinato, Josue Oswaldinato. I teraz Rossi Eduardo, Messi, Messi, <clears throat> Ronaldinho porzut piłki i strzał i bramka i jest 2-1 Ronaldinho. I teraz będzie Adriano Bisej, Adriano Bisej, a Oswaldinato. I teraz Adriano Bisej, Adriano Bisej. <clears throat> I teraz Ronaldo Cabrais. I teraz Estupinian. Strata piłki. Wellington Dano. Wellington Dano. <clears throat> Podanie do Oswaldinato. Marquinhos. Wybicie piłki przez Jorisa. I teraz jest 70. minuta meczu i Messi podanie do Bergwijna. Bergwijn. <clears throat> Bergwijn i Neymar. Oho, ho, za wysoko Neymar strzelił. A więc bramki nie ma i nie będzie. Lucas Mantella, Herberto Gaucho i teraz <clears throat> Ruud Gullit. Messi. Messi. Messi zagranie do Bergwijna, Bergwijn. Messi z pierwszej piłki słupek i Ronaldinho, ale niestety Ronaldinho był na spalonym. A szkoda by była bramka. Jeszcze raz zobaczmy tego spalonego. No w sumie spalony był. <clears throat> A więc jest nadal 2-1. Jeszcze jakieś 12 minut meczu. <clears throat> Ruud Gullit. Neymar. Messi. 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 Broni to bramkarz Ronaldinho i <clears throat> Lucas Mantella przejmuje piłkę. Jeszcze 10 minut meczu. <clears throat> Casemiro. Neymar. Messi i broni to Lucas Mantella. I teraz jeszcze 5 minut meczu i piłkę przejmuje Raul Santeiro, Raul Santeiro, <clears throat> Wellington Dano, Marquinhos, Estupinian, Hugo Lloris, Lloris wybija piłkę, a piłkę przejmuje Bergwijn, Bergwijn, <clears throat> Bergwijn, Bergwijn, Bergwijn. A i strata piłki Herberto Gaucho i już nie będzie bramki, bo sędzia <clears throat> zakończył już mecz. A więc <clears throat> zwycięstwo 2-1. No i powiem tak. <clears throat> Teraz będą do odebrania punkty i następny <clears throat> mecz to będzie Do zagrania. No i teraz można przejść do bonus prizes, bo w bonus prizes będzie tak. <clears throat> Tutaj będzie 15 paczek do otworzenia. I 1500 gemów jakby się trafiło i ten 90 plus piłkarz w tej paczce, to by było bardzo dobrze, ale tak się nie trafi. No i właśnie, skill boosty się i ranki trafili. A więc kolejne dwie paczki, czy to będzie coś ciekawego? I teraz nie będę patrzył. No i Zambo Anguissa, Gündogan i kolejne dwie paczki. Czy coś ciekawego się trafi? Jakby się trafił ten piłkarz 90 overall i 1500 gemów, to by było bardzo dobrze. A więc będzie piłkarz! Nie będę patrzył, albo będę patrzył. Kanada, no właśnie. <laughs> RB. To i tak by nic nie dało, nie dałoby nic. John Stone. A więc jeszcze <clears throat> do trafienia są gemy. Do trafienia są gemy. FIFA World Cup 2022 i Unai Simon i Thiago. Kolejna <clears throat> paczka. Czy to będą gemy? I nie, są to skill boosty. Skill boosty też się przydadzą, ale wolałbym gemy. A więc teraz <clears throat> paczka, czy będą gemy? Czy będą gemy? I nie, są piłkarze. Philips. Dwie paczki teraz otworzę, może coś się trafi. Może będą gemy, czy nie będą gemy. Czy nie będzie gemów, zobaczymy. I nie, jest dwóch piłkarzy. <clears throat> Kolejna paczka. Czy tu się trafią gemy w tym otwieraniu paczek? Zobaczymy i nie. Kostić tylko. <clears throat> Z takich ciekawych trafów i FIFA World Cup 2022 paczka i nie. Są <clears throat> kolejne dwie elitki, ale nie ma gemów. Gemy, proszę, ja gemy chcę. I teraz <clears throat> nie. Są ranki. I teraz ostatnia paczka w tym odcinku. I czy to będzie coś ciekawego? Zobaczymy. I nie. Są to końce. A więc teraz można przejść do <clears throat> zagrania meczu. A więc gramy!
I teraz Messi, podanie do Bergwijna, Bergwijn, Messi. <clears throat> Messi, biegnie z piłką Messi, <clears throat> Gullit, Ronaldinho, Ronaldinho i broni to Pickford. <clears throat> I teraz Phillips, a nie, to był Foden. I będzie rzut wolny dla... <clears throat> I teraz Estupiñán, zagranie do Neymara, Neymar do Gullita, Gullit strzał! Bramka! <clears throat> Ruud Gullit strzela bramkę. Jeszcze raz zobaczymy. No i jest bramka. I teraz Mason Mount, Declan Rice, Rice. Kane, Harry Kane. Podanie do Phillipsa, Phillips do Vidicia, Vidic. <clears throat> I teraz zagranie do Messiego, Messi. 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 Jest bramka. I tu chyba jakby bramki nie było, to by był rzut karny. <clears throat> Chociaż nie wiem. Dobra, nieważne, nie ma co rozmyślać, bo jest najważniejsze, że jest bramka Messi. <clears throat> Bergwijn i Neymar. Podbicie piłki. Strzał i jest prowadzenie. 45. minuta meczu i jest 3-2. <clears throat> A więc ten mecz już będzie na pewno wygrany, bo raczej Anglia nie strzeli bramki. Phillips, Rice. <clears throat> Marquinhos, no i jest rzut wolny dla Anglii. Teraz Marquinhos, Marquinhos. Hugo Lloris, Lloris. A więc gramy dalej. Sterling, Neymar, Neymar, Ronaldinho.
Tomek!
Zagranie do Messiego i spalony niestety.
Się umyję i przyjdę, to potem.
A więc gramy. Harry Kane, Sterling, Mount, Ronaldinho i Mount.
Stones. Marquinhos, Vidic i jeszcze raz Hugo Lloris. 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 I strata piłki. Czy będzie strzelał Mount? Harry Kane. <clears throat> I bramka. A więc teraz Messi. Neymar, zagranie do Llorisa, Hugo Lloris, Lloris. Lloris. Lloris ma piłkę, Lloris. Lloris, Lloris. Lloris, Lloris. Lloris. Oj, strata! I teraz Declan Rice. Zagranie do Sterlinga. Rice. <clears throat> Czy będzie strzał Phillips? Kane, Mount. Strzał i broni to Lloris. Marquinhos, Lloris, Marquinhos, Eric Dier i teraz Lloris, Hugo Lloris. Lloris, Lloris, Lloris. <clears throat> Harry Kane! I strzał i nie ma bramki. Na pustą bramkę nie strzelili. Teraz Hugo Lloris. Podanie do Marquinhosa i teraz Hugo Lloris. <clears throat> Lloris. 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 <clears throat> Lloris. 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 Strata piłki Mason Mount. I teraz <clears throat> Phillips. Neymar, Casemiro. Bergwijn. I nie ma bramki, bo Pickford łapie piłkę. Wykopanie piłki przez Pickforda. <clears throat> Vidic. I teraz Stones, Stones. Gullit. Casemiro. Bergwijn. Broni to bramkarz. Bergwijn będzie dobijał. Nie ma bramki. Gullit. Gol. Jeszcze raz zobaczmy tą bramkę Gullita. I ależ się złożył do strzału Gullit. Ostatnie 2 minuty meczu. Phillips. Phillips. I teraz Ronaldinho. Ronaldinho. <clears throat> Bergwijn. Ronaldinho. Gol. 6-3. 6-3. A więc gramy dalej. Gramy dalej i zaraz się zakończy ten mecz. Zakończy się ten mecz i teraz jest koniec meczu. <clears throat> A więc odbierzemy sobie jeszcze jakieś może nagrody, coś. <clears throat> Czy coś będzie do odebrania? Chyba raczej nie, ale zobaczymy.
No i teraz ładuje się, ładuje się, ładuje się. <clears throat> No i trochę poczekamy. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. No i teraz odbieramy sobie nagrody. <clears throat> No i znowu się ładuje. No i nagrody są już odebrane, tylko o, już odebrane są nagrody. <clears throat> No i teraz tak. Daily Quest. No i teraz przechodzimy do questów i w questach są tu do odebrania nagrody. No i tutaj będzie jeszcze <clears throat> do odebrania. Trochę czasu to zajmie. Chociaż czy to jest sens odbierania na razie tych? Chyba nie. No dobra, pierw tu odbiorę. A panie, co to za długo się tu odbiera. Jeszcze. No i teraz claim. No i teraz tutaj. Na razie tego nie będę odbierał. No i teraz przechodzimy sobie tutaj do FIFA World Cup. <clears throat> A więc teraz odbieramy Żywkowicza. No i <clears throat> odbierany jest Żywkowicz. <clears throat> Claim. No i cześć, w tym odcinku to by było wszystko. Cześć. Cześć.